Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Karolina, a to pierwszy odcinek mojego podcastu, w którym opowiadam o sztuce zdobienia ciała w szerokim tego słowa znaczeniu, głównie skupiając się na tatuażu, jako że jest to praktyka najbliższa memu sercu i od wielu lat zgłębiana. Postanowiłam, że nagram pierwszy odcinek taki króciutki, w którym wyszczególnię pewne rzeczy, których nie chcę już powtarzać w przyszłych odcinkach. Także chciałabym zaznaczyć, że nie jestem naukowcem, korzystam z wiedzy, którą wyczytuję w książkach, czy wyszukuję w sieci, czy z własnego doświadczenia biorę, także będę opierać się głównie o tą wiedzę i wyrażać swoje własne subiektywne zdanie i oczywiście szanuję, jeżeli ktoś ma zdanie odmienne. Przyznam szczerze, że tatuowanie jest dla mnie szalenie ciekawym tematem i takim wielowątkowym, wielopłaszczyznowym. Wielu osobom również wydaje się tajemniczy i w pewnym sensie taki niedostępny, co mnie szczególnie dziwi, ponieważ żeby dokopać się do sedna, to trzeba trochę pokopać. Więc liczę na to, że spotka się z jakimś zainteresowaniem z waszej strony, ponieważ moim zdaniem na nie zasługuje. Nie będę w podcaście zawierać dokładnych informacji co do wykonywania tego zabiegu, ani w żadnym wypadku nie będzie też to podcast instruktażowy. Będę dotykać sedna tej formy sztuki w celu zaszczepienia w Was ciekawości i odpowiedzenia na pewne nurtujące pytania, ponieważ tatuowanie niekoniecznie jest jedynie zostawieniem na ciele obrazka. Uważam, że jest czymś znacznie więcej i nieważne, jakie ktoś ma do niego podejście, zawsze jest czymś znacznie więcej. Ale to będziemy sobie eksplorować później. Jestem przekonana, że osoba, która żyje swoją pasją, która łaknie na jej temat wiedzy, ma w sobie taką naturalną ciekawość, która jest nieodłącznym elementem procesów twórczych. W ogóle potrzeba taka zdobywania tej wiedzy i stymulowania się odpowiednimi treściami, czy ulepszania tego, co tworzymy, jest oznaką profesjonalizmu. I moje osobiste obserwacje związane z boomem w świecie tatuażu i szerokim zainteresowaniem, które nie zawsze idzie w parze z powyższymi cechami, przyczynia się do czasem takiego ogólnego spadku jakości prac i coraz częstszym napotykaniem przez klientów na nie do końca odpowiedzialnych czy odpowiednich tatuatorów. Nie będę jednak poruszać tego tematu w dalszych odcinkach, ale jako że ten podcast może przyczynić się do promowania tego zjawiska, chciałabym zaznaczyć, że warto dokładnie przyjrzeć się działalności artysty, którego wybieramy, oraz higienie jego pracy. Z uwagi na fakt, że Za aktualną łatwością w podjęciu procesu trwałej pigmentacji skóry często również idzie brak takiej konieczności dogłębnego zbadania tego rzemiosła i co skutkuje czasem szeregiem błędów niosących za sobą nie tylko kiepski efekt wizualny pracy, ale również poważnej utraty zdrowia, a w tej sprawie, jeżeli ktoś chciałby praktykować to rzemiosło, radzę udać się na rzetelne szkolenie bazujące na aspektach medycznych przerywania ciągłości tkanki oraz zagrożeniach i odpowiedzialności, jaką bierze na siebie tatuator. Ja sama jako tatuator również szłam taką krętą drogą do tego, co mam teraz i to oczywiście dalej wciąż jest podróż. Też w czasach, w których zaczynało mnie to fascynować, ta scena tatuażu, bo to było takie bardzo wąskie grono i ciężko było też pozyskać jakieś jakościowe informacje na ten temat. Ja też jeszcze byłam dzieciakiem, tak naprawdę nie nadawałam się nawet do tego, żeby gdzieś tam pójść na jakieś praktyki i tak dalej. Także trochę metodą prób i błędów próbowałam na początku, jak wiele osób, ale na ten moment te informacje są znacznie bardziej dostępne i warto jest uczyć się na cudzych błędach, ponieważ teraz ta wiedza jest znacznie bardziej dostępna i tutaj w tym zawodzie nie ma miejsca na anarchię dotyczącą tego całego procesu i no niestety jest to też rzecz, do której warto podejść na poważnie, ponieważ tutaj wchodzi w grę bezpieczeństwo i osoby wykonującej zabieg oraz oczywiście klienta również. Ten podcast ma na celu dostarczenie osobom zainteresowanym samym zjawiskiem dostęp do dywagacji na jego temat, pozytywnie stymulujących treści, przybliżyć również historię tatuażu z wyszczególnieniem tradycji tatuowania w poszczególnych miejscach na całym świecie. O tym, jak to wyglądało kiedyś, jak to wygląda w dniu dzisiejszym i o tym, jak ten proces wygląda też z perspektywy mojej osoby. No i pewnie też innych rzeczy, zależy jak mnie tam fantazja poniesie. Przejdę też w końcu do tego, że się przedstawię. Może wypadałoby, jak na początku powiedziałam, mam na imię Karolina, pracuję pod pseudonimem Tapchi. Można mnie wyszukać na Instagramie pod nazwą tapchi.tats. Na co dzień zajmuję się tatuażem ornamentowym bądź etnicznym, bazując na wzorach inspirowanych sztuką całego świata. No i to tyle o mnie. I ja się z Wami żegnam, to już koniec tego wywodu i możemy przejść do tego, co nas będzie bardziej może interesowało. <laughs> Do usłyszenia w następnych odcinkach i dziękuję za uwagę. Żegnam się, cześć.